Ja, bo ja sobie pójdę po te wilki.
Nie.
No weź, nie bądź chujem.
Ja...
Jednak jesteś.
A...
Tak jest.
Ale daj impulsy, ej, daj impulsy, bo mam jeszcze też questa do odbicia.
Dobra, no.
Ale daj to wszystko.
I w ciebie rzucę!
Dzięki.
O weź wyrzuć.
<laughs> Ja pier... Wcale bym się nie zdziwił, jakby tak było.
No tylko ja mówiłem wcześniej, że tu le...
No dobra, no questa mam. To jest pierwotny pistolet, dobra.
Nie pakusiaj.
To wyrzucić.
No, no dobra, to jest to gówno, no dobra.
Dobra, dobra. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma.
O i epicki skarb do kupienia. Takich itemów to ja już w poprzedniej grze nie miałem nawet.
Pokczam. Kogo ten typ napierdala? O, mam wilka.
Co wy strzelacie?
Wy tira, żeby dał mi części.
<laughs> Wiesz co, najlepszy profi, oglądałem taki bait na TikToku, że jak strzelasz w miejsce tam, jak przebijesz opony i strzelasz tam, gdzie jest opona, nie, to więcej części leci, nie? Potem gierka ne...
Ho, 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 jaki chęć.
Potem gram sobie gierkę i skurwysyn, <laughs> każdy samochód bez opon. <laughs> Nie no.
No to nieźle.
Ja do strefy musiałem.
No i dobra, quest gotowy.
Ale ja gram lata, będę musiał iść do kościoła.
Okej.
Ale ma być krótko, bo w sumie to zwykła msza. Tylko że jest jeden minus, że to jest pół...
To ile u ciebie...
Nie, ile tam będzie drogi?
Ile u ciebie trwa msza?
Godzinę trwa msza niby, nie?
U mnie? Z pół godziny, taka na przykład do...
No. Łe, to krótko. Pół godziny?
O szóstej trzydzieści jak jest, no to do siódmej.
Ty, a raz... Czemu ja mam to?
Ty to zajebiście.
To zrobiłem.
Tak, ale jak to jest taka zwykła msza, na przykład jak, bo ksiądz katecheta nasz, na przykład jak jest taka uroczysta, to on
No dobra, ale...
Ej, a kurczaki gdzie są?
musi mieć
Tu w okolicy.
A w niedzielę na przykład też pół godzinki?
no, czekaj, kurczaki.
Ej.
Kurczaki są też koło wilków, a jak nie będzie ich tutaj, to tu. Bo wilków też nie może być, może nie być, dlatego bo się respią. Nie?
No, wilki miałem, więc luz.
A to złap se stronę tą.
No nie, chce mi się teraz. Mam czat podpalony na tym tym. Co ja? Ja ślepy? Co się stało? Nie widziałem, sorry.
Tyle oknem wyleciało.
Co się stało, Dru?
Co się stało, że się zesrało?
Sakarino ma urodziny? Sto! A chuj mu w dupę. Jak ja miałem siódmego kwietnia, to mi nikt z was nie złożył.
<laughs> Bo nie wiedziałem.
I co teraz? No.
Nie masz w, w opisie napisane, kiedy masz urodziny, to co?
No, a masz mnie w znajomych na Facebooku?
Nie wyświetliło mi się powiadomienie z, z życzenia, no to nie złożyłem, nie?
Hmm.
Ale kto używa Facebook?
Znaczy nie, Kubciek, ty nie używasz Facebooka i nie rozumiem ciebie.
Serio? Nie da się go zabić z kilofa? Ej, dobra, bo mam niby ten i mam już wrócić do Raza albo upolować kurczaka.
No i spazik będzie.
Ja tam mam dziewięćdziesiąty level, a nie robię questów.
No ale ty grasz cały czas jak pojebany.
E, na mnie typy.
No, typy, typy jak boty, a nie.
Aha, no to po czemu mówić, że... Rzeczywiście.
Trochę macie impulsy. Dwa. Kurde, mógłbym zrobić wybuchowy, ale wolę impulsowy.
Ja pierdzielę, jaki Artur aim.
A, nie mam już impulsów, zużyłem.
No jeszcze fraga zabrał.
Kurde, prawie ci zabrałem.
Ej, czemu nie mogę oddać tego questa? Podpal budowlę.
Nie zasłużyłeś.
Poluj kurczaka. No mam ukończ wszystkie trzy zadania iglicy i wróć do Raza. I mam ukończone te zadanie i muszę wrócić do Raza. Gdzie jest kurwa Raz? On był na kolosalnym kwadracie? Czy tam kwaterze? Ja szóstego kwietnia imieniny miałem, no widzisz, a ja miałem szóstego stycznia.
Ty, Stira to jedno leci?
Czy jesteś głupi, czy głupi?
<laughs> Haha, krótko.
Randomowo to jest. A jak strzela, a jak...
Nie, zawsze mi tam leciało pod bak.
siódmego kwietnia miałem.
Z out. A Stira...
Słuchaj mnie, słuchaj mnie, słuchaj mnie, słuchaj mnie. Bo głupi jesteś.
No niby wiem, że jest to randomowo, ale chodzi o to, że...
Kurna, randomowo jest, a masz jeden na...
Słuchaj mnie, bo głupi jesteś.
A masz sto procent na jedną część na przykład z przedmiotów tak jak widlak. Czyli coś, co nie jest używane jako samochód. Ty, a jeśli...
No to tak samo z warsztatu tego, nie?
A co się stanie, jak przebiję opony i wrzucę te? O...
<laughs> Co się stanie, jak przybije?
Da się przebić tę oponę?
No stary, to tak jakbyś wymienił, nie?
Da się.
No nowe.
No dobra, to gdzie się znajdują tamte? Skam. O, kolejna nowa prowizoryczna opona.
U i samo za chatą, on ma milion opon.
Nie, bo Gumciak zbiera części tam, ja sobie przyjdę na złomowisko i mam sto części. No jest głupi, nie?
No to daj osiem.
<laughs> Nie jest głupi. Wy, wyjaśnił go.
<laughs> No bo ja mam trzydzieści części właśnie.
Daj osiem, a nie. Wszystkie. No to ale zabrać wszystkie, daj osiem.
No a teraz to, jak widać, prowizoryczny item. No i pompa.
Nie mam.
No to nie dostaniesz, no jest.
Były tam zielone. Były zielone na ten.
A czaty raz był tu, czy na tamtym?
Daj.
Nie no, prowizoryczną pompę.
No nie mam.
No nie ma nic za darmo, no co ty chcesz?
No tam były prowizoryczne pompy, zielone cały czas.
No to mi przynieś, no jest.
Jezu, no daj to osiem, zajebał osiem, dawaj.
osiem, trzydzieści sześć.
osiem potrzebuję. No ale potrzebuję osiem, no rzuć już, nie bądź pała, no.
Jak szóstego kwietnia to wszystkiego najlepszego, żebyś z Silvera w końcu wyszedł.
To on
<laughs>
A po co go
leży?
Pogra z nami.
dobijesz? Można go przeszukać.
Pogra z nami, to wyjdzie.
No a dasz to osiem?
A, to my możesz go dobić jak...
No przecież to jest...
Szukałem prowizorycznej pompy, co ty ode mnie chcesz?
Masz łuk pierwotny, jakbyś chciał.
A jak będę musiał użyć trzydzieści osiem części, to co wtedy?
Nie by... Ale ty kurwa jesteś naprawdę, no.
O, kolejny bóg, nie można tu przeskoczyć.
Typie, tam zostawiłem część, ale dobra.
Gdzie?
<laughs>
Gdzie? No powiedz gdzie?
Aż poszukaj sobie.
O, dobra, poszły te zadania.
Ja pierdolę, no. I co, ma się zmarnować?
Co to kurwa było?
To samo jakbym tobie dał, lol.
A gość we mnie napierdala z łuku.
No nie. To jest jakiś bot, który się nie rusza.
O, trzech ich jest.
Chciałeś mi powiedzieć opony?
Gdzie oni są?
Przede mną, no.
I rzuciłeś kom.
Jeden leży. A ty już tu jesteś? Kurwa, jak goście są, to od razu przybiegnie. <laughs>
Ale jeszcze prowizorycznej pompy nie mieli?
I nadal nie...
I... <laughs> Ale skąd ta gra jest? Tam bez pompy. Ale wiesz co, profi, kiedy zrobiłem? Zrobiłem sobie rekwizyt na arenie i stanąłem tu jako opona, a chłop koło mnie, cyk oponą sobie skakuje koło mnie i se po...
Tu masz prowizoryczną.
No i koks. Też może części?
A możesz dać coś, no. Polepszam coś.
Masz dwadzieścia dwa. <laughs>
Pokczam.
Pierdolę się.
Coś się da w ogóle ulepszyć z tego, co ja tu mam? A nic się nie da z tego ulepszyć, co ja mam.
No bo jak masz prowizoryczne, to możesz ulepszyć.
No.
Ty czekaj. Jaka to jest pompa? O kurde, daj mi sześć. <laughs> Mogę ci pompę dać.
Masz wszystkie. Czekaj, gdzie to było wyku? A, że tak tego nie potrzebuję.
Nie mam spazika. Nie, prawie bębna bym zdobył. Ja pierniczę. Po co mi kości dajesz?
A pamiętam, chciałem zrobić spaza i zrobiłem bębna, po, po czym zabiłem z bębna typa ze spazem. No jest. I był spaz.
Co?
No chodzi o to, że pomyliłem i zrobiłem bębna zamiast spaza, nie?
Gdzie ta skrzynka? A, na górze.
No i y, typo co był, y, zabiłem, to no nie, na arenie, nie wiem, to było ze...
Na casualu.
nie, to było w tym sezonie, znaczy w zeszłym jeszcze nie było.
Tak, w zeszłym sezonie to było.
<laughs> No i typo miał spaza, więc wyszło na jedno.
W zeszłym sezonie. Mm.
No to było dawno, to było na początku tego sezonu.
Ej, muszę podpalić dziesięć budowli i upolować kurczaka. Jakbyście kurczaka widzieli, to dajcie znać.
Ty, gdzie moje małe poty? No ja pierdolę.
A to były twoje. <laughs>
Nie. Świetliki mi się zabrały zamiast te poty.
Śmietniki, co?
Świetliki.
Siebie wziął zamiast potek.
Gdzie tu mogą być najbliżej kurczaki?
Goście z prawej.
Tu powinny być gdzieś cztery.
Goście z prawej na iglicy. Czy jak to się tam nazywa tą miejscówkę?
Macie jakieś potki.
Jedzie ulepszonymi oponami, nie ma szans go dogonić. A, a ten idzie.
Tu masz poty. Kurwa, nie zaznaczyłem.
Dzięki.
Jeju, ma jeden H P. Dostał trzy razy po trzydzieści. No weź mu walnij to.
A ten kurwa skąd się wziął? Leży.
No bandaże tam bierze.
Pierwotny karabin przerobię na M K?
Nie, prowizoryczny.
A, dobra, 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 no już nie sraj.
Pierwotny jest z kości. Nawet nazwa ci mówi. Ty. Co on tu robił?
O, sto trzydzieści sześć, o.
A bo on aptekę brał, a nie ten. Dlatego miał dalej trzy H P. Dałem mu ze spaza trzy H P. O, ale headshot. Gdzie on jest?
Tu jest trzech.
White, ten ma dwadzieścia pięć white.
<laughs> Jeden ucieka, drugi raszuje. Widzę, że fajnie teamowo sobie gra.
Mnie raszuje, czy kogo?
Siebie no ten.
O, zajebiście. Potrzebuję help. Kurwa, podmienił jebany.
O, to jakiś zeropinkowiec.
A, chuj mu w dupę.
Ej, no to po chuj mówisz pomocy i teraz uciekł i weźmie tamtego.
<laughs> Co tam, leszczu? <laughs> Czekaj, nie dobijaj tamtego, bo muszę sobie jeszcze sto damage'a zrobić z pompy. Cyk. O, dobra, no dziewięćdziesiąt jeszcze sobie zrobiłem. <laughs> Lamus. Pierwotny, prowizoryczny, apteczka.
Leżą.
Co tu jeszcze jest? Pompa. Dobra, jest git. Łatwo z botami. Fipek, kogo ty tam dojeżdżasz?
Tak sobie buduję.
Powietrze.
O kurwa, tysiąc maców wywaliłem, ja pierniczę.
Ej, dobra, tam kto, kto to ma? Sakarino, tak? Nie, Sakarino ma urodziny dzisiaj, to wszystkiego najlepszego, nie?
O, to może sobie przerobić na skara. Mogę tu wyrzucić.
O której godzinie prawilna gra, Chmielu? Nie wiem. Kurczak? Czy to nie kurczak? A to żaba.
Tutaj są często kurczaki. Pamiętam.
To jest żaba, kurwa.
Widzisz, że jest ludzie?
Ej, lol!
Ja nie mogę.
O, jest, słyszę kurczaka.
Ta, jest, no. O.
A jak ktoś w ciebie napierdala, no, stąd.
O, ale to ty strzela. O, kurczaka chcę podjebać pewnie.
Dostali piętnaście.
Pompy, co budują turtla.
Dostają cały czas po pięć, nie?
Dobra, kurczak upolowany.
No pierdolone drzewa!
Obaj bez kewa.
A, chciałbyś zabrać.
A to ty, ja pierdolę.
Drugi team przyszedł jak coś.
Ja w ciebie strzeliłem!
Czemu on się rozsypał, a kogoś miałem na plecach? Fortnite.
Wyszedł z...
Tu jest gościu.
Nie no, utknąłem tutaj.
A ja mam jeszcze gościa na sobie, jak coś.
No idę.
O, o, już ma biało.
Oj, sorry.
O kurde, upadek. Nie no, ma dziewięć H P. Kurde, zapomniałem, że tu syfonu nie ma i mi się nie leczy ten H P. Sens. Bum, ten umiera. Skąd ty miałeś takie leczenie?
Zamknij go.
osiemdziesiąt dziewięć. No z tego łuku im daję heady.
Leży.
Znaczy może nie heady, bo to chciał, ale...
Biało ma ten nad tobą. A to ostatni byli. S. <laughs> Dwie gierki, dwa winy. Kurde, ile questów zrobiłem.
A ja zrobiłem... Przeszu... Kurno, nie chce mi się.
A nie dałem nawet ready, a tu już mi szuka meczu, nie? Nawet nie wiem, ile mieliśmy fragów. Fipek miał osiem, ty miałeś Gumciak dwa, a ja ile miałem? Weźcie luknijcie na tym się.
siedem.
O kurde.
Nie wiem, nikogo nie widzę.
Essa.